Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym odcinku. Już dzisiaj mamy trzeci odcinek, 3 lipca, trzeci odcinek naszego krzyżówkowego wakacyjnego maratonu. Zdrapujemy sobie zdrapeczkę o numerku 37, także kochani, trzymajcie mocno kciuki. No i zaczynamy. Dla tych, którzy są tutaj po raz pierwszy, przypominam, że robimy sobie wakacyjny maraton z krzyżówką. Kupiłam 10 krzyżówek za 3 euro z rzędu, 10 zdrapek kupionych właśnie pod rząd. No i zobaczymy, jakie będą wygrane. Codziennie zdrapuję od 1 do 10 lipca, codziennie zdrapuję jedną zdrapeczkę, a 10 lipca zrobimy sobie podsumowanie tych wszystkich krzyżóweczek. Tak więc, kochani, drapiemy, nie przedłużamy. Staram się, żeby te odcinki były króciutkie, no ale wiecie jak jest. Nie zawsze mi to wychodzi. Szukamy literki Y, Y, Y. Dalej szukamy literki U, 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 U jak ul. Szukamy literki G. G jest w gwiazdce w przypadku wygranej. Z gwiazdką to wygrana będzie podwojona. Dalej O. O mamy kilka razy. Jeśli jesteście ciekawi, jak dwie poprzednie zdrapki wypadły, to oczywiście Was zachęcam, żeby sobie obejrzeć wczorajszy i przedwczorajszy odcinek. T mamy w bonusie dwa razy. Dwa razy w bonusie. I jeszcze jest tutaj J. Czy jest gdzieś J? J widzę tutaj. I to chyba wszystko. Dalej mamy K. Czy jest gdzieś K? Jest tutaj K. D. Mamy tu dwa razy. Tu jeden. X. X-a niestety nigdzie nie widzę. Dalej S. S jest w bonusie. Dalej Q. Q nie widziałam. I.
I dalej mamy P. P jest tutaj i czy gdzieś jeszcze? Jest jeszcze tutaj u dołu. M. M mamy tu. Dużo mamy literki N. F. F jest. Tu było jeszcze L. I to chyba tyle. W. W gdzieś widziałam, jest i tworzy nam wyraz. I to jest nasz pierwszy dzisiaj wyraz w tej krzyżóweczce. No bardzo dużo widzę literek N. Tymczasem mamy A. A, A, A. C. Także bonusu już na pewno nie będzie, no bo zabrakło nam tutaj tych literek, które były w bonusie. C. F było też. No jakby wpadło N, to by było fajnie. N by nam zrobiło trochę tych wyrazów. Dobra, zdrapujemy. No mamy R. No było w bonusie, ale nie było H. H nie było. Nie było, więc zobaczmy sobie, co by było w bonusie. W bonusie byłoby 50 euro, ale niestety nie nasze. R tymczasem szukamy. Tutaj. Tutaj nam tworzy drugi wyraz. Jeden jest tutaj, drugi jest tutaj. Czy mamy gdzieś trzeci? B. B nie było. No E nie było. N. E i N by nas tutaj urządziło. B, E, N, B, E, N. Wszędzie tylko B, E, N nam pozostało, a tych niestety literek nigdzie nie ma. Żadnego innego utworzonego wyrazu tutaj nie widzę. Tak więc, kochani, na dzisiaj to tyle. No i do zobaczenia jutro. Mam nadzieję, że będziecie. Także do jutra. Trzymajcie się cieplutko. Pozdrawiam. Pa, pa!